Wrzesień pokazał, że media społecznościowe nie stoją w miejscu. Rozwijają te produkty, które już mają na rynku oraz wprowadzają zupełnie nowe opcje. My w Polsce patrzymy na te zmiany nieco z oddali, ponieważ większość nowych rozwiązań jest wprowadzana w pierwszej kolejności w Stanach Zjednoczonych i dopiero po pewnym czasie, stopniowo, i to też nie w każdym przypadku, wprowadzana jest na pozostałe rynki. Zacznę od małej rewolucji geograficznej, ponieważ pierwszy raz w historii to właśnie w Polsce Facebook testuje pewne zmiany. Chodzi o bardzo popularny komunikator Messenger i jedną z takich nowych opcji, którą już od kilku dni możemy zaobserwować na swoich smartfonach lub komputerach, jest Messenger Day, czyli Messenger Dzień. Jest to taka nowa przestrzeń, w której możemy zamieszczać zdjęcia, filmy, inne materiały multimedialne i które pokazywane są wszystkim naszym znajomym, a po 24 godzinach znikają. YouTube wywołał we wrześniu sporą dyskusję wśród youtuberów, którzy z jednej strony dostarczają na tę platformę mnóstwo ciekawych treści, a z drugiej strony zarabiają na reklamach, które są zamieszczane w ich filmach. Washington Post napisał, że youtuberzy z Wielkiej Brytanii, Kanady i Stanów Zjednoczonych mogą mieć problemy z zarabianiem na swoich filmach. A dlaczego? Ponieważ YouTube zaczął bardzo restrykcyjnie pilnować swojej polityki dotyczącej filmów. A polityka ta, czyli regulamin, głosi, że jeśli dany film zawiera treści wulgarne, nieodpowiednie, to taki film będzie wyłączony z możliwości zarabiania na nim. Oczywiście tutaj każda ze stron ma swoje racje. YouTube tłumaczy, że chce zapobiec skargom ze strony reklamodawców, a youtuberzy podnieśli larum, że serwis cenzuruje ich twórczość i stawia na pierwszym miejscu reklamodawców. I jak to się rozwinie na polskim rynku, przekonamy się za kilka miesięcy. Instagram, czyli aplikacja stworzona z myślą o telefonach komórkowych, w której króluje obraz, wprowadza opcję powiększania zdjęć i wideo. Funkcja Zoom jest obecnie dostępna dla użytkowników telefonów z systemem operacyjnym iOS, ale w ciągu kilku tygodni ma być również dostępna dla osób, które posiadają na swoim telefonie system Android. Twitter, czyli medium, które uczy nas zwięzłości wypowiedzi, przekształca swój słynny limit 140 znaków w wypowiedzi. Od 19 września do tego limitu znaków nie będą wliczane zdjęcia, cytaty, gify lub ankiety. To oznacza, że my jako użytkownicy możemy sobie pozwolić na większą swobodę wypowiedzi, nie musimy ważyć każdego słowa.